Zosia opowiada. Pierwsze przekłucie uszu. Cześć wszystkim. Tu Zosia. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o czymś naprawdę ekscytującym, co mi się przydarzyło w zeszłym tygodniu. To była moja wielka przygoda. Pierwsza wizyta w prawdziwym salonie kosmetycznym, gdzie przekłułam sobie uszy. Wiecie, zawsze patrzyłam z podziwem na dziewczynki, które nosiły śliczne kolczyki. Moja najlepsza przyjaciółka Ola ma kolczyki w kształcie motylków, które dostała na 8. urodziny. Moja kuzynka Maja ma błyszczące gwiazdki, a pani od muzyki zawsze nosi długie, kolorowe kolczyki, które wesoło kołyszą się, gdy gra na pianinie. Zawsze, gdy je widziałam, dotykałam swoich uszu i wyobrażałam sobie, jakbym wyglądała w kolczykach. Pewnego dnia, gdy wróciłam ze szkoły, mama powiedziała do mnie z uśmiechem: Zosiu, co powiesz na to, żebyśmy w sobotę poszły do salonu kosmetycznego i przekłuły ci uszy? Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Dosłownie podskoczyłam z radości i rzuciłam się mamie na szyję. Naprawdę? Naprawdę możemy to zrobić? Pytałam podekscytowana, a mama tylko się śmiała i kiwała głową. Od tej chwili nie mogłam myśleć o niczym innym. W zerówce rysowałam w moim zeszycie różne kolczyki, zastanawiając się, jakie wybiorę. Razem z Olą przeglądałyśmy czasopisma dla dziewczynek, szukając inspiracji. Rozmawiałam z kuzynką Mają przez telefon, pytając ją, czy to bolało i jak się czuła po przekłuciu. To tylko małe ukłucie, zapewniła mnie Maja. Trochę jak ukłucie komara, tylko szybsze. Zobaczysz, będziesz taka ładna w kolczykach. Każdego wieczoru przed zaśnięciem wyobrażałam sobie, jak będę wyglądać z kolczykami. Czy wybiorę serduszka, a może gwiazdki, albo jakieś kolorowe kwiatki. Możliwości było tak wiele. W piątek wieczorem prawie nie mogłam zasnąć z podekscytowania. Liczyłam godziny do mojej wielkiej przygody. Sobota nadeszła szybciej, niż się spodziewałam. Rano wstałam wcześnie, chociaż był weekend. Ubrałam się w moją ulubioną niebieską sukienkę w białe kropki. Chciałam wyglądać ładnie na taką wyjątkową okazję. Po śniadaniu mama zaplotła mi dwa warkocze, żeby włosy nie przeszkadzały podczas zabiegu. Jak się czujesz, Zosieńko? Zapytała mama, gdy byłyśmy już w samochodzie. Trochę się boję, przyznałam szczerze. A co jeśli to będzie bardzo bolało? Mama pogłaskała mnie po głowie i uśmiechnęła się ciepło. To normalne, że się trochę denerwujesz. Zobaczysz, panie kosmetyczki są bardzo miłe i doświadczone. Będziesz ze mną przez cały czas, trzymając mnie za rękę. Jestem pewna, że dasz sobie świetnie radę.
Jej słowa trochę mnie uspokoiły, ale gdy stanęłyśmy przed drzwiami salonu Piękna Ja, poczułam, jak moje serce zaczyna bić szybciej. Salon wyglądał bardzo elegancko. Miał duże, błyszczące logo nad wejściem i kolorowe zdjęcia uśmiechniętych pań w witrynie. Gdy mama otworzyła drzwi, od razu poczułam zapach perfum, kremów i innych kosmetyków. Było tam bardzo czysto i jasno. W powietrzu unosił się delikatny zapach kwiatów. Wszędzie stały lusterka, kolorowe buteleczki, a na ścianach wisiały zdjęcia pięknych kobiet z idealnymi fryzurami i makijażem. Panie kosmetyczki miały na sobie białe, eleganckie fartuszki, a ich włosy były starannie ułożone. Wyglądały trochę jak lekarki, co sprawiło, że zaczęłam się jeszcze bardziej denerwować. Ścisnęłam mocniej rękę mamy i schowałam się lekko za nią. Dzień dobry, mamy umówioną wizytę na przekłucie uszu, powiedziała mama do pani siedzącej przy biurku. Och, to ty musisz być Zosia, odezwała się pani, patrząc na mnie z uśmiechem. Witamy w naszym salonie. Jestem pani Ania, zaraz zajmie się tobą nasza specjalistka od przekłuwania uszu, pani Kasia. Przełknęłam ślinę. To wszystko nagle stało się bardzo realne. Jeszcze chwila i będę miała dziurki w uszach. Czy to na pewno dobry pomysł? A co jeśli to będzie bardzo bolało? Co jeśli coś pójdzie nie tak? Milion myśli przelatywało mi przez głowę, a mój brzuch zacisnął się w supeł. Pani Kasia pojawiła się po chwili. Miała jasne, krótkie włosy i najcieplejszy uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałam. Od razu poczułam, że jest bardzo miła. Cześć, Zosiu, przywitała się wesoło. To twój wielki dzień, prawda? Pierwszy raz przekłuwasz uszy? Kiwnęłam nieśmiało głową, wciąż mocno trzymając się mamy. Nie martw się, powiedziała łagodnie pani Kasia. Wiem, że to może być trochę stresujące, ale obiecuję ci, że wszystko dokładnie wyjaśnię, a zabieg będzie szybki i prawie bezbolesny. Poprowadziła nas do specjalnego pomieszczenia, gdzie stał wygodny fotel, przypominający trochę ten u dentysty, ale wyglądał o wiele bardziej przyjaźnie, był różowy i miękki. Proszę usiądź wygodnie, zachęciła mnie pani Kasia, wskazując na fotel. A ty, mamo, możesz usiąść na tym krześle obok, żeby być blisko Zosi. Gdy już usiadłam, pani Kasia przysunęła małe lusterko. Zanim zaczniemy, pokażę ci, jak działa nasz sprzęt do przekłuwania uszu, powiedziała, pokazując mi specjalny przyrząd. Wyglądał trochę jak duży zszywacz, ale był kolorowy i nie wyglądał wcale groźnie.
To jest specjalny aplikator, który w jednej chwili przekłuwa ucho i zakłada kolczyk. Jest bardzo precyzyjny i szybki, dzięki czemu prawie nie poczujesz bólu. Następnie pani Kasia pokazała mi tacę z różnymi kolczykami. Były tam małe serduszka, gwiazdki, kółeczka, kwiatki i wiele innych kształtów. Wszystkie błyszczały i wyglądały przepięknie. Teraz najfajniejsza część, wybór kolczyków, oznajmiła pani Kasia. Które ci się najbardziej podobają, Zosiu? Przyglądałam się wszystkim kolczykom bardzo uważnie. To była trudna decyzja. W końcu mój wzrok zatrzymał się na małych, złotych gwiazdkach. Te gwiazdki są piękne, powiedziałam, wskazując je palcem. Świetny wybór, przyznała pani Kasia. Te kolczyki są wykonane z hipoalergicznego złota, co oznacza, że są bardzo bezpieczne dla skóry. Nie powinny powodować żadnego podrażnienia. Następnie pani Kasia dokładnie umyła ręce i założyła rękawiczki. Wyjęła małą buteleczkę z płynem dezynfekującym i delikatnie przetarła mi płatki uszu. Teraz zaznaczę specjalnym markerem miejsce, gdzie umieścimy kolczyki, wyjaśniła, pokazując mi mały, fioletowy marker. Podeszła do mnie z lusterkiem, żebym mogła zobaczyć, gdzie będą umieszczone kolczyki. Czy te miejsca ci odpowiadają? Zapytała, a ja przytaknęłam, patrząc na dwie małe kropki na moich uszach. Mama siedziała obok, cały czas trzymając mnie za rękę i dodając otuchy uśmiechem. Dobrze, Zosiu, teraz przejdziemy do przekłuwania, powiedziała pani Kasia, przygotowując aplikator z moimi gwiazdkami. Zrobimy coś wyjątkowego. Przekłujemy oba uszy jednocześnie. W tym momencie do pomieszczenia weszła druga pani kosmetyczka. To jest moja koleżanka, pani Monika, przedstawiła ją pani Kasia. Ona zajmie się twoim lewym uchem, a ja prawym. Dzięki temu zrobimy to w tym samym momencie i będzie dużo łatwiej. Pani Monika uśmiechnęła się do mnie przyjaźnie i też założyła rękawiczki. Cześć, Zosiu. Słyszałam, że jesteś bardzo dzielną dziewczynką, powiedziała. Obie panie stanęły po dwóch stronach fotela, każda trzymając aplikator z gwiazdką. Pani Kasia przy moim prawym uchu, a pani Monika przy lewym. Będzie tylko małe ukłucie, trochę jak uszczypnięcie, wyjaśniła pani Kasia. Najlepiej weź głęboki oddech, a potem powoli wypuść powietrze. Zrobimy to razem na 3, 4. Zamknęłam oczy, ścisnęłam mocno rękę mamy i wzięłam głęboki oddech, tak jak powiedziała pani Kasia. Gotowa? Zapytała. Gotowa, odpowiedziałam, choć mój głos lekko drżał. Świetnie, to teraz policzymy razem. 1, 2, 3, 4, powiedziały jednocześnie obie panie. Czułam się, jakby czas zwolnił.
Powoli wypuszczałam powietrze, a potem klik. Poczułam małe, szybkie ukłucie w obu uszach jednocześnie. Trochę jakby ktoś mnie uszczypnął. To nie było nawet tak bolesne, jak się spodziewałam. Bardziej zaskakujące niż bolesne. Gotowe. Oba ucha za nami, oznajmiła radośnie pani Kasia. Byłaś bardzo dzielna, Zosiu. Gotowe. Pani Kasia uśmiechnęła się szeroko. Teraz jesteś szczęśliwą posiadaczką dwóch pięknych kolczyków. Spojrzałam w duże lustro na ścianie i nie mogłam uwierzyć własnym oczom. To byłam ja, Zosia z kolczykami. Gwiazdki delikatnie błyszczały, odbijając światło. Wyglądałam zupełnie inaczej, bardziej dorośle i elegancko. Są przepiękne! Wykrzyknęłam podekscytowana. Mamusiu, spójrz, wyglądasz cudownie, kochanie, powiedziała mama z uśmiechem. Kolczyki są idealne dla ciebie. Kiedy już nacieszyłam się widokiem moich nowych kolczyków, pani Kasia usiadła naprzeciw mnie z małą karteczką w ręku. Teraz, Zosiu, muszę ci opowiedzieć o bardzo ważnej rzeczy. O tym, jak dbać o twoje nowo przekłute uszy, powiedziała poważnym tonem. To bardzo ważne, żeby uszy dobrze się zagoiły i nie było żadnego stanu zapalnego. Słuchałam uważnie, bo nie chciałam, żeby coś poszło nie tak z moimi pięknymi kolczykami. Po pierwsze, przez najbliższe 6 tygodni nie możesz wyjmować kolczyków, tłumaczyła pani Kasia. Otwór musi się całkowicie zagoić, a jeśli wyjmiesz kolczyki zbyt wcześnie, może się zasklepić. 6 tygodni to dużo czasu, zauważyłam. To prawda, ale to konieczne, żeby wszystko się dobrze zagoiło, odpowiedziała pani Kasia. Po drugie, 2 razy dziennie musisz dezynfekować uszy specjalnym płynem. Pokażę ci, jak to robić. Pani Kasia wyjęła małą buteleczkę z przezroczystym płynem. Rano i wieczorem odchylasz delikatnie kolczyk i zapuszczasz po jednej kropelce płynu z przodu i z tyłu ucha. Ważne, żeby kropelka dostała się do samego otworu. Demonstrowała na specjalnym sztucznym uchu, a ja uważnie obserwowałam. Potem delikatnie obracasz kolczyk, żeby płyn rozszedł się równomiernie w całym otworze. A co jeśli będzie mnie bolało? Zapytałam z niepokojem. To normalne, że przez pierwsze dni uszy mogą być lekko zaczerwienione i delikatnie bolesne, wyjaśniła spokojnie pani Kasia. Ale jeśli zauważysz, że ucho bardzo się zaczerwieniło, spuchło lub jest bardzo gorące i bolesne, musisz od razu powiedzieć o tym mamie. To może oznaczać infekcję, którą trzeba szybko leczyć. Zapamiętam, obiecałam. Bardzo ważne jest też, żebyś nie dotykała kolczyków brudnymi rękami, kontynuowała pani Kasia.
Zawsze myj ręce przed dezynfekcją uszu. I pamiętaj, żeby nie spać na świeżo przekłutych uszach. Może to być niewygodne i spowolnić gojenie. Na koniec pani Kasia dała mi małą torebeczkę, w której był płyn do dezynfekcji, kilka wacików i ulotka z instrukcjami oraz dyplom. Tu jest wszystko, czego potrzebujesz do pielęgnacji uszu oraz niespodzianka, powiedziała. A na tej ulotce mamusia znajdzie wszystkie informacje, które ci przekazałam oraz numer telefonu do naszego salonu. Gdybyście miały jakiekolwiek pytania, zawsze możecie do nas zadzwonić. Czułam się dumna, że teraz mam takie ważne zadanie. Dbanie o moje nowe kolczyki. To było jak misja specjalna. Dziękuję, pani Kasiu. Obiecuję, że będę bardzo dbać o moje uszy, powiedziałam z powagą. Kiedy wyszłyśmy z salonu, czułam się jak zupełnie inna dziewczynka. Dotykałam delikatnie moich nowych kolczyków i nie mogłam przestać się uśmiechać. Łapałam swoje odbicie w każdej witrynie sklepowej, żeby podziwiać gwiazdki błyszczące w moich uszach. I jak się czujesz jako posiadaczka kolczyków? Zapytała mama, gdy siedziałyśmy w kawiarni, świętując mój wielki dzień przy gorącej czekoladzie i ciastku. Cudownie, odpowiedziałam z entuzjazmem. Wiesz, mamo, trochę się bałam, ale wcale nie było tak strasznie. Pani Kasia była taka miła i wszystko mi wyjaśniła. A te gwiazdki są przepiękne. Jestem z ciebie bardzo dumna, Zosiu, powiedziała mama, uśmiechając się do mnie. Byłaś bardzo dzielna i wiesz co? Myślę, że to doświadczenie nauczyło cię czegoś ważnego, że warto być odważnym? Zapytałam. Dokładnie tak. Czasami boimy się nowych rzeczy, ale gdy już się odważymy, okazuje się, że nasze obawy były większe niż rzeczywistość. I teraz masz nie tylko piękne kolczyki, ale też nowe doświadczenie i więcej odwagi na przyszłość. Pomyślałam o tym, co powiedziała mama i zdałam sobie sprawę, że ma rację. Gdy wróciłam do domu, od razu zadzwoniłam do Oli, żeby opowiedzieć jej o wszystkim. Byłam tak podekscytowana, że słowa wylewały się ze mnie jak wodospad. Ola obiecała, że następnego dnia w przedszkolu wszystkie dziewczynki będą podziwiać moje nowe kolczyki. I rzeczywiście, w poniedziałek w zerówce była gwiazdą dnia. Wszystkie koleżanki zachwycały się moimi gwiazdkami, a ja z dumą opowiadałam im o mojej przygodzie w salonie kosmetycznym. Nawet nasza pani przedszkolanka, pani Magda, zauważyła moje kolczyki i powiedziała, że wyglądają pięknie. Co wieczór sumiennie dezynfekowałam uszy, tak jak pokazała mi pani Kasia.
Mama pomagała mi przez pierwsze dni, ale potem robiłam to już sama. Czułam się bardzo odpowiedzialna i dorosła, dbając o swoje kolczyki. I tak oto, drodzy słuchacze, kończy się moja opowieść o tym, jak po raz pierwszy przekułam uszy. To było naprawdę wielkie przeżycie. Teraz, gdy patrzę wstecz, cieszę się, że się odważyłam. Moje złote gwiazdki są ze mną już od 3 miesięcy i uwielbiam je nosić. Jeśli wy też marzycie o kolczykach i trochę się boicie, to zupełnie normalne. Ważne, żeby wybrać dobry salon, gdzie panie dokładnie wam wszystko wyjaśnią. No i pamiętajcie o dbaniu o uszy po przekłuciu. To naprawdę bardzo ważne. A może wy macie jakieś podobne doświadczenia? Albo inną rzecz, która początkowo was stresowała, ale okazała się wcale nie taka straszna? Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach pod filmem. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa! Jeśli podobała Ci się ta historia, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych moich przygód i pozostałych bajek na naszym kanale.
Dziękuję, że byliście z nami. Jeśli podobała Ci się bajka, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij też w dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych bajek, kołysanek i piosenek. Do zobaczenia przy kolejnej bajeczce.